Kim jesteś? A czego chciałbyś w życiu? A jest coś, czego się boisz? Zuzia, mogę cię nagrać?
Jestem Jesko.
A powiedz, Mieszko, czego byś chciał?
Latać helikopterem.
A jest coś, czego się boisz?
Jestem człowiekiem.
A czego chciałbyś w życiu?
Tego, żeby polecieć w kosmos.
O kurczę. A czego się boisz?
Yy, boję się ciemności trochę.
Czego się boję teraz, na pewno w tym momencie? Tego, że mogę na przykład podjąć jakąś decyzję, której później będę żałował. Na przykład przy wyborze szkoły ponadpodstawowej.
Czego się boję? Boję się trochę o przyszłość, zarówno moją osobistą, jak i całego społeczeństwa, bo uważam, że nasze działania jako ludzi idą trochę w niefajnym kierunku i że niszczymy miejsce, w którym żyjemy. I jeszcze w dodatku teraz są takie czasy, że nic nie jest pewne i każdy dzień właściwie może przynieść coś całkowicie nowego i bardzo niespodziewanego. Chciałabym na pewno spełnić swoje marzenia i móc spełnić marzenia moich bliskich, mojej rodziny, moich przyjaciół. Chciałabym, żeby też, może to jest trochę nierealne, ale żeby trochę ludzie zaczęli być inni, zaczęli być jacyś tacy bardziej tolerancyjni, mili dla siebie, żeby się tak szanowali nawzajem, bo no jest po prostu średnio teraz na świecie, ale mam nadzieję, że, że wszystko zmierza w dobrym kierunku i że, że kiedyś będzie to lepiej wyglądać.
Jestem jedną z trzynastu tysięcy trzystu siedemdziesięciu pięciu kobiet o imieniu, o imieniu Marcelina w Polsce. Boję się, że zmarnuję za dużo życia na banie się i na nerwy niepotrzebne, a chciałabym, żeby wszystkie osoby, które są dla mnie ważne, o tym wiedziały.
Jestem programistą. Jestem chłopakiem mojej dziewczyny. Czego się boję w życiu? Chyba się niczego nie boję. Zobaczymy, jak będzie. Na razie nie mam czego się bać. Co chciałbym być, co chciałbym osiągnąć? Myślę, że chciałbym osiągnąć szczęście. Nie tylko moje, ale też moich bliskich i to jest chyba najważniejsze.
Jestem muzykiem. Najbardziej w życiu chciałbym osiągnąć sukces w swojej branży, a obawiam się najbardziej samotności.
Jestem osobą, która na co dzień na nowo poznaje świat i odkrywa w nim niesamowite rzeczy. To, czego bym chciała, to żeby y, świat był spokojniejszy i szczęśliwszy. I żeby nie było takiej niesprawiedliwości i żeby człowiek potrafił mówić prawdę, a nie zatajać ją lub mówić tylko półprawdę. To, czego się boję, to dorosłości, tej odpowiedzialności, tego, że tak naprawdę każdy udaje, że wie, o co w tym chodzi. Żeby chciałabym, żeby to jakoś było łatwiejsze.
To zacznijmy od tego, kim jestem, kim się czuję. Jestem kobietą i kobietą, której zależy na, to, na tym, żeby walczyć o swoje prawa, ale oprócz tego jestem też, myślę, że jestem niepoprawną optymistką, która wierzy, że można zmieniać świat. I staram się to robić przez edukację, więc jestem też nauczycielką. A czego bym chciała? Chciałabym spełniać takie swoje marzenia, najbardziej o tym, żeby mieć taki wymarzony dom, jaki sobie ułożyłam kiedyś w głowie. Ale poza tym chciałabym też tak bardziej globalnie, żeby ludzie przestali się nienawidzić i przede wszystkim, żeby się przestali nienawidzić za, za inność, żeby, żeby było więcej miłości, jakkolwiek to banalnie zabrzmiało. A czego się boję? No boję się, że żyję w kraju, w którym te marzenia będą trudne do spełnienia. To znaczy, żyję w kraju, w którym przyszłość jest niepewna i boję się tej przyszłości.
Jestem żoną, mamą, córką, siostrą, można by długo wyliczać. Najważniejsza dla mnie jest miłość i zdrowie. Co bym chciała zmienić? Chciałabym, żeby w roku było więcej słonecznych dni.
Jestem Polką, Europejką, jestem nauczycielką. Najważniejsza jest dla mnie moja rodzina, ale bardzo ważna jest dla mnie praca, to co robię w swoim życiu. Ważna jest dla mnie młodzież, z którą pracuję. Boję się o człowieka dwudziestego pierwszego wieku, że się zagubi w swoich wartościach, w swoich emocjach, że nie zadbamy o naturę. Czego chciałabym w życiu? Chciałabym spełniać swoje plany i marzenia i niezmiennie wierzyć, że wszystko jest możliwe.
Kim jestem? Jestem patriotką, jestem fryzjerką spełniającą swoje marzenia. Czego się boję? Boję się koronawirusa. Yy, jakie jest moje marzenie? Być zdrową. Przede wszystkim zdrową i wzajemna miłość, żeby Dla wszystkich ludzi.
Je suis née en mille neuf cent soixante-treize. Euh, qui suis-je? Il est difficile de répondre à cette question en une phrase, mais je vais essayer quand même. Je vais parler de l'aspect professionnel de ma vie. Alors, je suis enseignante. Je suis enseignante depuis plus, plus de vingt ans. J'aime mon travail, j'aime visiter, j'aime voyager, j'adore lire. Je pense que je suis ouverte aux gens, au changement. Je voudrais, euh, je voudrais qu'on guérisse enfin le cancer et les maladies graves, les maladies mortelles qui font les gens souffrir. Je souhaite aussi que ma famille soit heureuse. Voilà.
Dobrze. Możemy zaczynać?
No.
To kim pani jest?
Kobietą.
A czego pani chciałaby w życiu?
Jechać na wycieczkę.
A gdzie?
Na Chorwację.
A jest coś, czego pani się obawia albo boi?
Szczura <laughs> jedynie.
A co panią przeraża w życiu? Jest coś takiego?
Jest to, że człowiek na przykład drugiego człowieka czasem nie szanuje, że nie może się... Te jedna osoba się chce pogodzić, a ta druga nie chce.
Kim jestem? A tu na ziemi jestem mamą y, super dzieciaków, jestem żoną fajnego faceta, jestem nauczycielem y, angielskiego, ale mm, tam głębiej w sobie czuję się y, córką Stwórcy, tego, który mnie stworzył, dzięki któremu żyję, więc y, mam pochodzenie królewskie. Y, czego się boję? Hmm, może nie czego się boję, ale czego bym bardzo nie chciała. Nie chciałabym właśnie zapomnieć o tym, kim <laughs> jestem. Zapomnieć, nie chciałabym zapomnieć o tym, że moje życie jest w czyichś dłoniach, że mam ojca, który mnie kocha, który się o mnie troszczy. Bardzo bym nie chciała o tym zapomnieć, no bo wtedy weszłam w taki kocioł lęku tego świata. Weszłam w kocioł pytań, czy szczepienie mnie zabije, czy mnie uratuje, czy mam się bać Chińczyka, czy Amerykanina, czy uchodźcę przyjmować, czy się go bać. Przyszłość moich dzieci, co się z nimi stanie. Nie wyobrażam sobie funkcjonowania w takim tunelu lęku. Nie chcę tego.
Jestem człowiekiem, jestem chrześcijaninem. Z zawodu jestem dentystą, jestem ojcem i mężem. Chciałbym, chciałbym Chciałbym szczęścia dla siebie, dla swoich najbliższych, ale nie tylko dla siebie najbliższych, ale też dla tych ludzi, których spotykam na swojej drodze. Chciałbym, chciałbym przekazywać dobro i miłość, która płynie od Chrystusa. Boję się, że nie jestem na tyle, że nie jestem godzien jakby przekazywać tej, tego światła, ale ufam, że ufam, że będę mógł to zrobić, że wszyscy będziemy szczęśliwi kiedyś i, i, i tyle.
Chciałabym, żeby ludzie wyciągnęli naprawdę takie od serca wnioski, co jest najważniejsze, bo my się tak oddalamy od siebie. Żeby ta pandemia wpłynęła na to, żebyśmy się do siebie zbliżyli, zrozumieli i widzieli dobro. Przede wszystkim dobro. To wtedy jest łatwiej, bo nie wiadomo, co nas czeka, skoro już coś takiego nas dotknęło. Także to, to taki też mój jakby takie przesłanie, tak jak, przemyśl, jak jakieś mam przemyślenia, ale ja mam, jestem dobrej myśli. Ja uważam, że, że będzie dobrze.
A czego się pani boi?
Bo właściwie z lękami to sobie takimi poradziłam, bałam się kiedyś bardzo, ale ja się o siebie nie boję, bo, bo jestem szczęśliwą kobietą, kocham, jestem kochana, boję się o bliskich. Najbardziej się boję w dobie tej, tej mechanizacji samochodów, ta, ta ilość tych samochodów, tych wypadków, a moje dzieci jeżdżą samochodami. Boję się o wnuki. I tu tak czasem spędzam i czasem mnie tak to zakłóca mi tą moją radość, że muszę się po prostu sama przywołać do porządku, że to, to nie jest tak, że tylko moje dzieci jeżdżą, że, że moje dzieci, wnuki chorują, ale to mi spędza sen z powiek. No a tak nie, nie interesuje mnie polityka i unikam, ale pewne rzeczy siłą się musi wiedzieć, żyjąc, prawda, w Polsce. Boję się tej sytuacji na granicy. Zaczęłam odczuwać lęk i to, to tak zaczęło mnie troszkę, że czemu tak mnie to męczy. Bo usłyszałam i, i, i ta sytuacja na granicy Białorusi i na granicy Ukrainy, na Ukrainie. Ja, jaki to będzie mieć na losy Polaków wpływ, no, innych krajów. Tego się, zaczęłam się tak bać, tak ostatnio. To taki lęk No pewnie co wielu, wielu ludzi do, dopada coś takiego, nie tylko mnie.
Ja jestem już starszą osobą, mam dziewięćdziesiąt lat.
Mhm.
I, i, <coughs> mam już osiem wnuków, dwanaście prawnuków, a jeszcze się doczeka, już jest widać, że jeszcze dwa będą. <laughs> Ja się roześmiała. Mieszkam w domu razem z synem.
Mhm.
Jest mi bardzo dobrze, chociaż starą jestem, to, to jakoś czas mi leci. Dużo, dużo czytam książek, modlitwy i, i tak, że mi nieraz ze, ze trzy godziny na tym słodzi.
Mhm. A czego pani by chciała?
Co bym chciała? Nic nie, już ja teraz na stare lata nic nie pragnę. Żadnych, żadnych tych majątków już mi nie potrzeba, żadnych pieniędzy, bo, bo biorę rentę, to pieniądze mam. E, I to. I także nigdy nie pragnęłam niczego takiego, zadowoloną byłam to, co mam. I, i to. I co na stare lata nic nie, nic nie potrzeba, tylko e, się modlić o szczęśliwą śmierć.
A czego się pani boi?
Boję się złych ludzi, jak niedobrzy ludzie nieraz chodzą, no to się tych ludzi boję. Trochę mnie lęka, lękam się, jaka ta śmierć przyjdzie, czy szczęśliwa, czy nie. No ale to jak myślę, że dużo się modlę, to może wyproszę o, o szczęśliwą śmierć. I, i tak ja w domu jak siedzę sama, to zamykam, bo się boję, aby ktoś przyszedł.
W życiu, a jeszcze pożyć parę lat, no i żebym wesoło była i <laughs> nie, nie zachodziła w głowę, bo tak, człowiek jak już się tak zamęci, to taki, a tak to jest dobre i co? Wyjść do koleżanek jeszcze odwiedzić, ale tak.
Mhm.
A teraz to do niczego, bo to ten świat taki zawiązany i, i ani chodzić nie można, ani nic, bo to tu szkoda, tu żal, tutaj nie wolno i, i to, to jest.
Mhm. A czego się pani boi?
Czego się boi? A boi się dru- takich ludzi fałszywych. Tak to się człowiek boi, ale tak to, bo tu mówi to, a co innego myśli i, i tak. A tak to.